7 sposobów, jak okraść kolegę z diamentów. Zamieniłem się w skrzynkę, zostałem jego klonem, a nawet sterowałem jego mózgiem. Wszystko po to, żeby ukraść mu diaksy.
Nakopałem tyle diamentów, świetnie, muszę teraz je gdzieś schować w domku.
My dzisiaj w takim razie musimy mu je ukraść. Tylko chwileczkę, gdzie on je schował?
Bardzo dobrze, nikt się o nich nie dowie, a teraz idę pokopać jeszcze więcej, joho!
Luczek właśnie idzie ze swojego domku. Gdzieś odłożył swoje diamenty. Musimy je w takim razie znaleźć. Gdzie on mógł je schować? Może w jakiejś skrzynce, tylko tutaj żadnej skrzyneczki nie widzę. Albo przy swoim łóżku, no nie. A co to jest za skrzynka? Ej, tutaj na pewno są diamenty i mam to! Udało mi się je zdobyć, ale super, ale mam pomysł, jak zdobyć jeszcze więcej diamentów. W moim ekwipunku mam miksturkę transformacji i kiedy ją teraz wypijemy, to my sami zamienimy się w tą skrzyneczkę i zobaczcie, wyglądamy dosłownie tak samo. A teraz musimy tą skrzynkę zniszczyć i postawić się na jej miejsce. O, proszę, i zobaczcie, Luczek niczego nie będzie podejrzewać, że to jest fałszywa skrzynka.
To był świetny czas w kopalni, nakopałem tyle diaksów, ale jestem zmęczony. O tak, idę się położyć.
O nie, co? Luczek idzie spać. Nie, dobrze, nasz plan nie zadziała. Przecież ja jestem skrzynką, on powinien odłożyć tutaj diaksy.
Najpierw muszę odłożyć moje diamenty, skrzyneczko. Bardzo dobrze, dzisiaj nikt o tobie nie wie. Już odkładam tutaj diamenty, proszę bardzo.
Patrzcie na to, dostaję coraz więcej diamentów w moim ekwipunku. Mam ich teraz tak dużo.
Musisz mi wszystko przetrzymać. Bardzo dobrze, że mam cię w tym miejscu. A teraz idę się położyć.
To był świetny pomysł. Dobra, Luczek się kładzie, a my w takim razie, jako ta skrzynka, uciekniemy stąd tylko tak powoli. O, żeby Luczek się na pewno nie obudził. Słyszycie, jak chrapie? To jest idealny pomysł, żeby teraz stąd uciec. A, uciekamy jako ta skrzynka. I wiecie co? Już nie chcę być tą skrzyneczką. Zostanę normalnym pimpkiem i zobaczmy, co zrobi Luczek.
O, coś słyszałem. Nie ma mojej skrzynki. O nie, gdzie ona jest? Czy tutaj był jakiś złodziej?
Luczek zorientował się, że ktoś zabrał mu skrzynkę, ale on nie wiedział, że to ja byłem tą skrzyneczką. To jest takie dobre i zabraliśmy mu aż 7 diamentów.
Pieski, wracajcie tutaj na dół, musimy pilnować domu, tutaj jest jakiś złodziej.
Jakie pieski? O czym mówi Luczek? Ej, tutaj na razie jest jeden piesek. Nie, ile tutaj ma Luczek piesków?
Bardzo dobrze, że przyszłyście, chodźcie, teraz musimy wszyscy pilnować tego domku, więc musicie tutaj siedzieć.
Co to jest za zabezpieczenie? Tych piesków jest tutaj za dużo. Jak ja się niby dostanę do tego domku?
I pamiętajcie, jeżeli ktoś tutaj przyjdzie po diamenty, to macie go ukryć, a ja idę kopać ich jeszcze więcej. Na razie, pieski.
Co ten Luczek powiedział, że one mnie niby ugryzą? Nie wierzę w to, te pieski będą na pewno przyjazne. Halo pieski, co Tam u was! O, jest ich strasznie dużo, a jeden jest nawet taki bardzo zły. Ja tylko przejdę sobie tak bokiem, tak? Ja nie chcę niczego ukraść, ja tylko chcę zobaczyć, ała! Co jest w domu Luczka? Nie, dobra, przestań mnie bić! Ała, ała! No co to ma być? Przepraszam, piesku, nie, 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 nie! Dobra, zamknąłem te drzwi, one są bardzo agresywne i patrzcie, nawet próbuje mnie zjeść za szybą. O nie, on mnie strasznie nie lubi, a Luczek zaraz wróci. Ale wiem, co może ich przekonać. Przygotowałem troszeczkę jedzonka, to może być ryzykowne, ale spróbujmy. Piesku, ja nie jestem zły. Patrz, daję ci troszeczkę mięska, co ty na to? Mu się to chyba podoba. Ej, przestaje mnie atakować. Dlaczego? A dam też innym, patrzcie, weźcie sobie bardzo dużo mięska. Luczek pewnie wam nie daje tyle jedzonka, co? O, tak, daję im teraz tyle jedzenia, że na pewno będziecie szczęśliwe. Weźcie to wszystko. Przygotowałem specjalnie dla was i patrzcie, już mnie bardzo lubi. A wiecie o tym, że pieski mają dobry węch? Piesku, proszę cię, możesz mi powiedzieć, gdzie Luczek trzyma swoje diamenty, bo ja ich tutaj nigdzie nie znajdę. Kiwa głową, że może mi pomóc. To dawaj, znajdź je, ty na pewno wiesz, gdzie one są. Masz bardzo dobry węch. I czekaj, czemu my wchodzimy na górę? Tutaj nie widzę żadnej skrzynki. Nie, no tutaj nie ma diamentów. Chyba to był zły pomysł, że zatrudniłem tego pieska. I dlaczego on mnie prowadzi gdzieś tutaj? Przecież tu jest tylko obraz. Co jest? Czy on tutaj przeszedł za nim? No nie gadajcie. Luczek ma tutaj swój tajny pokój. Czy w tym miejscu nie będzie tutaj jakiegoś diamentu? Co, piesku, jesteś najlepszy. Teraz mogę wziąć te diamenty i mam już ich aż 16. Dziękuję ci bardzo. Ale co ty chcesz mi powiedzieć? Patrzysz się za okno. Nikogo tutaj nie widzę. A nie, tam w oddali jest Luczek. On ma diamenty. O nie. Musimy uciekać z jego domku, zanim zorientuje się, że ktoś tutaj był. I patrzcie, tutaj nie ma żadnego pieska. Czy one przypadkiem nie uciekły? Pewnie Luczek w ogóle ich nie karmił, ale szybko! Idziemy za domek, bo Luczek jest bardzo blisko!
Nakopałem tyle diaksów, a i moje pieski oczywiście popilnowały tego domku. Joho, ale chwilę, nie ma tutaj żadnego pieska.
Luczek się dopiero teraz zorientował.
Dobra, walić to, idę na górę. Juhu, mam pełno diaksów.
No nie wiem, zaraz to zobaczymy. Ja się mogę podbudować, a jego pokój powinien być idealnie nade mną w tym miejscu.
O tak, moja sekretna tajna baza i moja skrzyneczka, johu! Czemu tu nie ma w ogóle diamentów? <laughs> Głupie psy nawet nie potrafiły zapilnować mojej skrzyneczki z diamentami. Ale za to mam mega tajną skrzynkę, o której nikt nie wie, nawet moje pieski. I teraz ukryję tam diamenty, które znalazłem. Ho, ho, ho.
Luczek ma jeszcze bardziej zabezpieczoną skrzynkę, ale gdzie? On musi je gdzieś schować, tylko nie potrafię jej znaleźć.
Diamenty schowane. Teraz już nikt mi nie ukradnie tych diaksów. Będę siedział w domku cały dzień i będę oglądał telewizję, ale na początku zrobię dla złodzieja pewną niespodziankę. Ukryte tajne zabezpieczenia. Na pewno będzie go to bolało. Teraz przykryję to jeszcze dywanikiem.
Luczek teraz zabezpiecza swój domek, aby nikt mu na pewno nie ukradł diamentów, a dodatkowo jak ktoś nadepnie na to, to ten blok magmy wyda dźwięk, więc Luczek będzie wiedział, że ktoś będzie chciał go okraść.
Chwileczkę, coś słyszałem koło okna. Czy ktoś tutaj jest?
Luczek mnie chyba Słyszał, dobra, muszę być ciszej, ja się mu nie pokazuję i chyba mnie teraz nie zauważy.
Nie, chyba mi się tylko wydawało. Teraz idę sobie poglądać telewizję.
Luczek jest przy telewizorze i on nie ma zamiaru się ruszyć. Nie, dobrze, jak ja niby teraz okradnę go z diaksów. Do tego użyjemy specjalnego urządzenia do kontrolowania umysłu Luczka. To jest taki hełm i mam tutaj pilot. Będę mógł wejść do głowy Luczka i dowiedzieć się, gdzie ukrywa swoje diamenty, ale przed tym trzeba zastawić jakąś pułapkę, bo nie mogę mu tak po prostu tego wrzucić na głowę. Dlatego zrobię teraz szybki mechanizm, tak żeby Luczek nie zauważył. Usuniemy tutaj te drzwi, w tym miejscu postawimy dispenser, który wyrzuci na jego głowę tą kontrolę umysłu, a tutaj na dole postawimy obserwera. Zamurujmy to teraz dircikiem i uwaga, kiedy Luczek tylko otworzy te drzwi, to na jego głowie pojawi się ten hełm i będę mógł nim kontrolować tym oto pilocikiem. Teraz go tylko zawołam. Luczek, chodź tutaj, jestem przed drzwiami!
Pimpek, co ty tutaj robisz przed moim domkiem? No jasne, że tak, przyjdę do ciebie.
Aktywowałem teraz pilota i czekajcie, czy ja naprawdę mogę sterować Luczkiem? Jak to śmiesznie wygląda! Ciekawe, czy to działa. Dobra, muszę teraz coś rozkazać Luczkowi. Luczek, idź do swojej lodówki. On się powoli zaczyna obracać. Ej, to działa chyba jak robot. On zaczyna iść do lodówki, no nie gadajcie. A teraz jak jesteś przy lodówce, to weź z niej jabłko i je zjedz.
Jasne, że tak, robi się, biorę jabłko, am niam niam i je zjadam, ale pyszne.
Ja naprawdę kontroluję Luczka w 100% tym pilotem. W takim razie, Luczek, skoro już wziąłeś te jabłko, to teraz pokaż mi, gdzie ukrywasz swoje diamenty w twojej super tajnej skrzynce.
Jasne, że tak, robię to, idę do mojej tajnej skrzynki, ona jest mega ukryta.
Patrzcie, jak ten Luczek się rusza! On tak dziwnie chodzi, jak robot, ale nie, on podchodzi do tej skrzynki, którą już wykopałem. Nie, ja chcę tą super tajną skrzynkę. O tej skrzynce, o której nikt nie wie, tylko ty!
Idę do skrzynki, której nikt nie wie, tylko ja.
Gdzie jest ta niby skrzyneczka?
Ona jest pod łóżkiem, muszę je rozwalić.
I tutaj naprawdę są diamenty. Tak, ile ich tutaj jest! <laughs> Ale to jest śmieszne. No nie mogę. Muszę szybko się stąd wynieść, ale przed tym Luczek postaw łóżko na swoje miejsce i wróć oglądać telewizję.
Stawiam łóżko i idę oglądać telewizję.
O tak, bardzo dobrze. A ja muszę uważać na te pułapki. Idealnie przeskoczyłem je i Luczek sobie idzie jakby nigdy nic na telewizję.
Ała, ale boli mnie głowa, czułem się, jakby ktoś mnie kontrolował. Dobra, idę zobaczyć moje diaksy.
Ale się Luczek zdziwi, jak zobaczy, że ich w ogóle nie ma pod łóżkiem.
Ho, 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 moje diamenciki, ile was tutaj jest? No nie, tu nie ma żadnego diamenta, dlaczego?
Udało nam się po raz kolejny okraść Luczka, a mam pomysł, jak zabrać Luczkowi jeszcze więcej diamentów.
Ktoś ciągle kradnie mi diamenty, muszę lepiej się zabezpieczyć, dlatego te marne drzwi muszę rozwalić.
On robi kolejne zabezpieczenie?
I w tym miejscu Tu postawię takie żelazne drzwi, teraz nikt nie wejdzie, a dodatkowo postawię tutaj skaner, który będzie skanował tylko moją twarz, czyli Luczka. <laughs> Jeżeli ktoś będzie chciał wejść, to nie otworzą się te drzwi, bo one rozpoznają tylko moją twarz. W takim razie idę pokopać diamenty, teraz nikt mi nie ukradnie mojego domku, juhu!
Jak to działa? Naprawdę ja nie mogę otworzyć tych drzwi? Tutaj jest Luczek i jego twarz. No dobra, podchodzę. Halo, ej, te drzwi nie chcą się otworzyć, a one są żelazne. To nie będzie takie proste, żeby się tutaj włamać, ale czekajcie, ja mam ze sobą taką niebieską wodę. To jest taka farba. Może jeżeli do niej wejdę, to zmienię swój kolor na niebieski. A ja mam przecież taką samą twarz jak Luczek. No dobra, wchodzę tutaj, ból, ból, ból. O nie, i co mi się dzieje? Ej, jestem teraz niebieski. Tak jak Luczek, wyglądam dosłownie tak samo. I jeżeli podejdę do tych drzwi, one zeskanują mnie, to zobaczcie, wyglądam tak samo. Więc mogę teraz wejść do jego domu. Świetnie, tylko gdzie on ukrył jakieś diamenty? Niby zebraliśmy mu je wszystkie, ale ten pokój jest podejrzany. I widzę w tym miejscu jakąś dźwignię. Co ona robi? Klikam w nią i czekajcie. Ej, czy mi się wydawało? Tych drzwi tutaj wcześniej nie było. Jak kliknę drugi raz w tą dźwignię, to ich tutaj nie ma. To jest jakieś sekretne przejście. Bez jaj, naprawdę Luczek tutaj coś ukrywał? Nawet miał jakiś mechanizm. Na samym dachu ma skrzynkę. Nie gadajcie, czy tutaj naprawdę będą kolejne diamenty. Co jest? Jest ich tak dużo, ale super, udało mi się, znowu go okradłem. Szybko, dobra, zamykamy te drzwi i mogę uciec za domek, a przy okazji zamienię mój kolor na czerwony, bo już nie chcę być Luczkiem. Ból, ból, ból. O tak, znowu jestem czerwony, a Luczek już wrócił, o nie!
Wracam do mojego domku, mam mnóstwo diaksów, idę na górę.
Muszę teraz sprawdzić, co on zrobi, jak zobaczy, że nie będzie mieć żadnych diamentów. Dobra, idziemy po cichutku za nim. Przechodzi teraz przez ten obraz, tak samo jak my to robiliśmy, więc idziemy oczywiście za nim i zobaczcie.
O, czemu te drzwi są otwarte? Ja chyba nie zostawiałem tutaj otwartych.
A ja zapomniałem ich zamknąć! Troszeczkę Luczek się zorientował, ale dobra, idziemy tutaj na górę.
Moja skrzynka, mam nadzieję, że jest cała i o, nie, ktoś je okradł! Wszystkie diaksy! O, dobra, potrzebuję jakiegoś ochroniarza, wtedy będzie chronił moje diamenty.
Jak to ochroniarza? Co Luczek w ogóle mówi? Mam plan, skoro aż tak mu zależy na ochroniarzu, to spełnimy jego marzenie i teraz zamienimy się w profesjonalną ochronę. O tak, nie widać, że jestem Pimpkiem, ale my będziemy chronić jego diamentów. Dzień dobry, czy ktoś potrzebował może ochroniarza?
No pewnie, że tak, ktoś mi tutaj kradnie diamenty i ciągle mi je zabiera.
O nie, czyli mamy do czynienia ze złodziejem.
Tylko ten złodziej jest mega inteligentny, okradł mi już każdą tajną bazę, czy pan jest w stanie mnie ochronić?
Przecież po to mam mój diamentowy miecz, żeby rozwalić każdego złodzieja.
W takim razie moje diamenty są schowane w lodówce.
Tutaj rozumiem, widzę, to jest ich strasznie dużo. Spokojnie, ze mną twoje diamenty będą bezpieczne.
Ale czy pan nie ma przypadkiem głosu jak jakiś jeden mój kolega?
Jak to? Nie, nieprawda, ja nigdy pana nie widziałem, to musi być jakaś pomyłka.
To proszę w takim razie pilnować tych diamentów, dziękuję bardzo, ja idę się położyć. O.
Luczek właśnie poszedł spać, a ja mam chronić jego diamenty, ale zamiast ich ochronić, to wszystkie je teraz wezmę. I spokojnie musimy przejść tędy, o tak, wyjdziemy z tego domku i uciekamy stąd szybko.
O, panie ochroniarzu, gdzie pan jest? Miał pan pilnować diamenty, a pana w ogóle nie ma. Trudno, może poszedł na jakiś spacer, bo ochroniarze tak robią. A sprawdzę, jak moje diamenciki. <laughs> Na pewno je ochronił. Nie, nie ma tutaj diaksu. Dlaczego on ich nie pilnował? Nikomu nie mogę ufać, dlatego teraz schowam moje diamenciki w bardziej bezpiecznym miejscu.
Jeszcze bardziej bezpieczne miejsce, co Luczek zaczyna robić?
Tutaj będzie moja tajna kryjówka, gdzie będę trzymał wszystkie diaksy.
Czy on używa obsydianu? Przecież to już jest zbyt mocne!
Uwaga, obsydian postawiony, a teraz postawię jeszcze lasery i teraz nikt tutaj nie przejdzie, a w środku jest moja skrzyneczka. Jeżeli ktoś odważy się ukraść moje diaksy, to uwaga, dostanie z tego lasera, ała! Teraz moje diaksy są bezpieczne, mogę iść spać do mojego domku, juhu!
Luczek postawił teraz bardzo mocne zabezpieczenie. On myśli, że faktycznie nikt się tutaj nie przedostanie i ma rację, ja jestem za duży na te lasery. A jak próbuję w nie wejść, ała, to mnie biją! Ale wiem, jak to ominąć. Jest tutaj między tymi laserami dosyć duża przerwa, dlatego wystarczy, że wezmę specjalne urządzenie do pomniejszania się i patrzcie, jestem teraz mega malutki. Dzięki temu mogę przejść przez te lasery, w ogóle ich nie dotykając. Jestem już po drugiej stronie, a w środku mnóstwo diamentów Luczka. Tak jest! O to właśnie chodzi! Woohoo! Udało nam się go ukraść! Uciekamy stąd szybciutko, nie dotykając tych laserów, a teraz zwiększamy się do normalnych rozmiarów i stąd uciekamy.
Idę sprawdzić, jak tam moje diamenciki, bo to jest mega tajna kryjówka. Uwaga, wchodzę i... Czemu tutaj nie ma żadnych moich diamentów? No nie, no już nie wytrzymam. Ktoś mi ciągle kradnie te diamenty, ale dobra, idę teraz do mojej tajnej kopalni, a tam zawsze znajduję dużo diaksów na kopie. <laughs>
Specjalna kopalnia, tego wcześniej tutaj nie było. O co tutaj chodzi? Ej, zaraz, czemu nagle wyleciał jakiś wagonik, a w środku tej skrzynki jeszcze więcej diaksów? Co jest? Nie no, muszę to zbadać. To jest niemożliwe. Czy Luczek w tak krótkim czasie wykopał faktycznie tyle diamentów? Nie wierzę w to, jak to niby ma być. Zaraz, o, tutaj leci nawet drugi wagonik. Dzień dobry, tam naprawdę też będą diamenty. Coś tutaj jest nie tak, trzeba to zdecydowanie zbadać. O nie, ile tu jest diaksów?
To jest najlepsza kopalnia. Ktoś mi kradnie diamenty, ale nigdy nie ukradnie ich wszystkich. O.
Nie wierzę w to, tych diamentów jest tutaj za dużo, ale mam genialny pomysł, jak je wszystkie zniszczyć. Wyjdziemy teraz na zewnątrz i na początku tej całej kolejki postawimy wagonik z TNT.
Ale nie jeden, postawimy ich tutaj naprawdę dużo. O, ja nie mogę, cały czas je stawiam. Ich tak naprawdę tutaj jest 20. Tego nie widać, bo one wszystkie są w środku. Ale zobaczycie, teraz będzie taka wielka eksplozja, że Luczek na pewno tego nie przetrwa. Tyle powinno wystarczyć i uwaga, teraz wystarczy, że klikniemy w ten przycisk i mnóstwo wagoników teraz idzie i... O, ich nawet nie widać, bo jest ich tak dużo. Patrzcie na to, skręcają tutaj wszystkie i uwaga, bo rozwalają to wszystko!
Co? O, co to jest? Ktoś mi zniszczył całą kopalnię!
Ja nie mogę, ale ogromny wybuch! Co tu się stało? Wszystkie diamenty Luczka wybuchły!
<laughs> Ktoś zabrał mi wszystkie diaksy. No nie!